Witam, kolejny odcinek nagrywam oczywiście zaraz po poprzednim. Także spoczko foczko. No i co, lecimy dalej. Skończyliśmy na tym, że muszę upolować jakiegoś togera. Koboldy, także super. Ogólnie trzeba na nie uważać, pewnie padnę, mam nadzieję, że nie. Dobra, 10. poziom kontra 11, prawie 12. Jest nieźle. No ale nie, wydaje mi się, że jest tak sprawnie, idzie sprawnie. O, muszę coś zebrać. W ogóle dużo tego wszystkiego leci itemów, kurczę, to nie jest czasy TBC i tego. TBC gram niewiele, w klasika troszeczkę więcej. Ale niewiele, także spokojnie. Widzę, że ktoś tam się bawi z nimi. Bo ich nie ma. No, dużo graczy tu jest. Fajnie, fajnie. Aha, nie powiedziałem, na jakim serwerze gram w ogóle. Na tym freshu, tylko że nie PvP, tylko tym normalu. Oczywiście, po co pamiętać nazwę, jak można tak powiedzieć naokoło, nie? Kurczę, ile tu ludzi jest w ogóle, ja cię kręcę. Znaczy spoko, nie? Ja to lubię, jak to tak wszystko wygląda. Ojejku. Tak nie wiem, kiedy też jak będę dawać, ile zobaczę, ile w ogóle nagram materiału. Przez ten okres. O, gościu ty. O kurde. O ja, gość ma farta, bo akurat... Może go zaproszę? Tylko to Gera mi zaliczyło. Może przyjmie. O, przyjął. Dobra, atakujemy, atakujemy. O kurde, ten toger to jest kozak. Dobra, czekajcie, czekajcie, niech mi tu przebije agro. Oj, chyba nie przebije. A dobra, mi ten gość pomoże, mimo wszystko. Całe szczęście, bo we dwóch byłoby ciężko. Czy samemu w sensie, ale myślę, że bym dał radę, jakby tamten przytamkował. O, super. Super wyszło. O, ja raz jakąś misję zrobiłem, też fajnie. Ale dobra, ja mogę w ogóle z nim iść porobić misję z Paladynem. Mam aurę, także spoko. I 160 armora, matko jedyna. Dobra, idziemy bić ten. On ma 3 na 8, ja mam 1 na 8. I lepiej taką grupką tutaj, bo akurat misja takiego typu to jest, wiecie, moment, nie? Wtedy. Dobra, czy jest tu jakiś mobek? Ale fajnie wygląda w ogóle, tak typowo. A, odszedł, oto. Ale, no nie wiem, nie rozumiem sensu. A dobra, no teraz będziemy sobie kradli jak takie. Ech, no cóż, może chodzi o exp, nie wiem. Może poszedł inną misję robić. A właśnie, muszę używać tego. Aha, to takie długie jest. O ja ci się długo ładuje.
O kurde, tutaj jest ich trochę dużo. Pomogę mu.
That spell isn't ready yet. I can't cast that yet.
Fajnie, że on spulował, a nie ja. Ciekawe, czy da radę. Paladyn to jest jednak, także... A nie, bo tu trzeba zbierać.
That spell isn't ready yet.
Dobra, pomożemy mu z kolejnym. Mam jeszcze tego. Także dobrze. Kurde, mam nadzieję, że mi się uda mu pomóc, jeszcze przeżyje gościu. Ja jeszcze mam w ogóle tego. O Boże. Jeszcze mam...
That's still recharging.
Aha, ja nie mogę tego... O kurwa. Przepraszam.
I can't that.
Dobra, potka poszła.
That spell isn't ready.
Ale chwileczkę, mogę rzucić fira. Dobra, ładnie, ładnie. Dobra, zabity, super.
I can't cast that yet.
Podziękowałem. Kurde, ludzie tu są przemili, naprawdę. Udało się jakoś. Ledwo co, ale...
That's still recharging.
Dobra, jest. 4 na 8. Po manie. Ja myślałem, że w ogóle mogę to używać jak ten. Jak podczas walki. No to bez sensu jest w ogóle ten Healthstone. Healthstone. O Boże, naprawdę jest bez sensu kamień, w sensie jak nie mogę go podczas tego użyć, podczas walki. A że on znika, no dobra, spoko. O bo już mi te potki nie dają zbyt dużo przez te kilkanaście sekund, ale to nic. O, ktoś mi napisał. Dobra, gramy dalej. No miałem takie chwileczkę, wiecie, takie nutkę, kurde, ale to spoko, spoko, o to też chodzi, nie? Żeby... Patrzcie, o kurde, budzą się tutaj, zaczepiliście.
That spell isn't ready yet.
Dobra, oni muszę się martwić, wiecie, o te pule, nie?
I can't cast
Także możemy sobie spokojnie sobie expić dalej. Pach, pach, pach. Moment idzie tak naprawdę. Nie spodziewałem się, że tak szybko. Patrząc na to, że paladynem było ciężko, magiem w ogóle już było ciężko, nie? W sensie, nie, inaczej ciężko.
I can't
Nie było ciężko, po prostu ciężej było spulować, nie? Na przykład dwa mopki to już była kaplica, a tutaj jeszcze daję sobie na przykład radę z trzema, nie? Dwoma to już jest też milusio. Paladyn też sobie da radę, dużo klas sobie da radę, ale... Te, co się leczą, na pewno sobie dadzą radę, że tak powiem. Kurde, bym zaatakował w nich, ale muszę nakarmić się, bo jest ich czterech. Raz, dwa, trzy. Cztery to już przydużo. Goldbird. I gram swoim nickiem standardowym, Darksion, o. I bufy dają, normalnie przymili ludzie. On tam się wbije, to ja mu pomogę.
That spell isn't ready yet.
That's still recharging.
O, dobra. I tak właśnie oto jest, tak to jest, że jeden spoluje, trochę mu pomogą ludzie. Atakuj, gościu, atakuj. A, bo ja nie zmieniłem tego. Mam 5 na 8, dobra. Dobra, mam 6 na 8, także jeszcze, ała. Jeszcze dwa, dwóch. Najważniejsze, że tego bossa pokonałem, bo on to jest, kurczę. Widzicie, on jest najcięższy. Tamten idzie pewnie tamtego. No dobra. A gdzie są mobki? Gdzie są mobki? Tutaj sobie biją we dwóch, spoczko. Na tych podstartowych lokalizacjach też było dużo graczy, wam powiem szczerze. Muszę wrócić potem do Goldshire, no dobra. Trochę tu jest latania na tej, jak na taką startową lokalizację. Wiem, że The Barrens akurat ma jakoś tego trochę mniej, mi się wydaje. Takie mam wrażenie, nie? Ale czy to jest... Nigdy nie sprawdzałem, nie porównywałem jakoś tam mega mocno, także nie dam sobie głowy uciąć, że taka to jest prawda. O. No nie ma mobków. Lipa. Nie wiem, jak ja w ogóle chciałbym tutaj zrobić sobie te
Too far away. That spell isn't ready.
profesje, te, jak to się nazywało, dodatkowe. No nie mam pojęcia, niestety. Może coś mi doradzicie. Bo to jest dużo możliwości, ale no to wiadomo, że nie znowu po prostu po raz miliardowy, kurde, robić tego leatherworking, czy tam skinning, to o Boże święty, ile można, nie? No ale cóż, no zobaczymy, jak to będzie szło w przyszłości.
I can't cast that yet.
Mam nadzieję, że spoko. Bo wiadomo, że z tego też można zarobić. Ja bym chciał ogólnie, nie? Chciałem ogólnie robić, ale nie mam pomysłu jeszcze jak. Na razie chcę sobie poekspić, chcę zdobyć monta przede wszystkim, nie? Bo mont to jest podstawa, a jako że on będzie darmowy, czy chyba, nie wiem, czy to darmowy, czy to kosztuje trochę, jak ktoś grał Warlockiem, to może mi powiedzieć.
That spell isn't ready yet.
O, nic nie ma, trudno. Czy to się płaci, czy nie? Ale na przykład ja grałem też Warlockiem na Globcu jakiś czas i tak bardzo wtedy mi nie siadł, nie? W sensie dużo się różnił, ale akurat na przykład na czasów w tym, co ja grałem, to tu to było najlepiej Destruction, nie? A tu patrzę w Afisie Exp, mówię spoko, oj, zapomniałem sobie talentów brać. Co tutaj jest w ogóle? A to tam to jest aż tak... To mnie kusi sobie wziąć, bo 5% więcej, a to go często używam, niż kolejne 6%. Nie, czekajcie, jak to jest? Aha, 6%. No właśnie. O, tutaj da mi 2%, to mi da mi aż 5%, także sobie to wezmę. Bo tam też patrzyłem potem, że to się bierze, także... A tu mówię, często używam, więc spoko. Dobra, lecimy dalej z koksem.
Ojejku. Nie wiem, dlaczego jakoś taki dzisiaj w ogóle u mnie jest ostatnio tak deszczowo. W ogóle mam wrażenie, nie? To oczywiście to trochę takie tematy niezbyt, nie wiem, wygórowane, nie? No ale dobra, możemy pogadać o pogodzie. Z tego, co się tak kojarzy mi się, nie? Że ostatnie sierpnie dni były super, a jak przyszedł wrzesień, to tak jesień taka typowa uderzyła, nie? Witaj, Darkson, wykonałeś już swoje zadanie? Widzę, że byłeś zajęty, masz naszą wdzięczność, Darkson. Dobra, bierzemy... O, więcej armor, wow.
Be careful.
Pięknie. Pyk. O, jakaś misja to jest. Kartka zawiera wykaz dni i godzin, kiedy osoba pisana jako poborca otrzyma przesyłkę złota z kopalni w Puszczy Elwyn. Z wykazu można wywnioskować, że poborca przebywa gdzieś nieopodal Poladyni Blackwellów we wschodnim Elwyn. To wygląda na ważne, powinieneś poinformować o tym marszałka Dougana z Goldshire.
Glorious.
To na razie... Ale dobra, z Goldshire. Dobra, to ja sobie idę do Westfall. Pójdę tam, pójdę oddać questa i się przejdę do tego. Zresztą zawsze mogę też użyć... A nie, nie mogę użyć, to nie użyję. Co ja mam jakiś buff? Co to robi? A, że nie da się go zaatakować. A, bo nowy spell dostał. Wow. Zastanawiam, od którego jest w ogóle ten... Którego jest ten Void? 15 może? Już widziałem, że 20 też na pewno z nim chodziły. Void jest spoko. Dobra. Tutaj te. Witamy w... Gdzie? Kurde. Westfall. Witam w... Nie, to jest Westfall, tak? Aha. Aha. Dobra, bierzemy od razu też misję.
Hello.
Ale jeszcze ich nie będę robił.
See you later.
Oj.
Carrying.
Czy nie bierzemy misji? Kurczę, i tak tu będę musiał przyjść stamtąd. Dobra, na razie nie bierzemy misji. Pójdziemy po prostu sobie odblokować latanie. Latanie tutaj, Redridge Mountains już odblokowałem, także spoko. Tak ręka mi się też coś podoba, także też spoko. Do mnie ludzie cały czas piszą na Facebooku, to już też spoko. <laughs> Ale muszę chwileczkę poczekać. I tak, plan jest właśnie taki, żeby teraz dostać się do Stormwind, do class trainera. Dobrze. Dobra, chwilę ciszy nie zaszkodzi. Pet, reputation, jakoś tak to wszystko sobie przypominam ogólnie, jak to kiedyś wyglądało. O, powiem wam, że bardzo mnie boli to, że nie ma typowego Groundfindera. To jest dla mnie straszne. Kurczę, kategorii. Jakbym chciał w ogóle iść na jakiś fajny sobie, jak to się nazwać, jakiś dungeon czy coś od razu, ale nie mogę, bo przecież musieli to wyłączyć, no nie? Ale tu widzę, że jakoś to działa, tylko nadal nie wiem jeszcze jak.
Nie wiem, czemu nie mogę założyć grupy. A, create, dobra. Czyli ja mogę zakreatować. Custom nie. Czy jakbym chciał zrobić quest i zones, to też chyba nie. PvP to też na pewno nie. Czyli custom? I co, i wtedy dopiero napisać, że chcę iść na jakiś dungeon, tak? I ten. I wtedy się dopiero bawić, jo? No można i tak. Nie powiem, że nie. Muszę posprzedawać śmieci, potek już nie mam. Niestety. Najgorsze jest to, że to w ogóle zajmuje miejsce, nie? To boli bardzo, bo to bag jest ma ograniczoną ilość. To jeszcze takie cholerstwo ci przeszkadza, no ale trudno. Tak już musi niestety być, nie? Tak jest. O, tutaj który ma ten gość poziom? 13? O, to ciekawe. Dobra. Ach, a więc mój przyjaciel przysłał ci tutaj, to miło z jego strony. Królestwo Stormwind przerzuciło nas na pastwę losu. Ochrona terenu Westfall przed bezprawiem należy teraz do Straży Obywatelskiej. Jeśli nasza sprawa interesuje twą osobę, mógłbym wykorzystać twą umiejętność do walki w imię wolności. Spoko. Straż Obywatelska posiada tylko jeden cel: bronić terenów należących do Westfall oraz przywrócić spokój i porządek na pobliskich ziemiach. Niestety bardzo często ceną za utrzymanie pokoju jest ludzkie życie. Jeden ze świadków doniósł mi o grupie terenów siejących spustoszenie w tej okolicy. Raporty donoszą, że członkowie Bractwa Defias byli widziani na północnym zachodzie, nieopodal kopalni Jangolode, dobrze, oraz farmy Molensenów i farmy... O Boże święty, dobra. Jeśli chciałbyś dołączyć do naszych szeregów, pozbądź się 15 trenerów oraz 15 przemytników z Bractwa Defias, po czym wróć do mnie.
For the Alliance.
Dobra, to nie zapowiada się jakoś to mega ciężko. Stormwind nas porzuciło. Plugawy wiatr niepewności, szalości pośród pól Westfall. Ta kraina jest mą ojczyzną i nie odwrócę się od mieszkańców, którzy postanowili tu pozostać. My, dawni farmerzy, będziemy stać na straży naszych ziem. Twoim zadaniem, jeśli się zgodzisz, będzie patrolowanie terenów Westfall, wytrop i pozabijaj wstrętne gnole, które wydają się współpracować ze złodziejami z Deadmines. Przynieś mi 8 łap gnoli, aby wynagrodzić się za twą działalność.
For the Alliance.
No dobra, spoko. Ojej, ile misji.
Hey there.
O, mogę coś sprzedać, super. Ja tylko, żeby nie sprzedać tego, co mi się przyda. Ale chyba, no to sprzedam, bo to jest tanie. Dobra, mega, chyba już mam. Teraz mogę wziąć tę misję, ok.
See you later.
Dobra, aha, to jest spoko.
You need something?
Dobra. Chociaż nie otrzymaliśmy bezpośrednio zbyt dużo pomocy od Stormi, to mam kontakt w mieście, który pomaga nam dostarczyć zbroj. Nazywa się Osric Strang. Jego sklep Ograniczona Odporność mieści się w starym mieście w Stormwind. Nasze zasoby zbroi maleją, więc muszę się skontaktować z Osrikiem, aby było ich więcej. Możesz przekazać mu tę wiadomość?
See you around.
No dobra, spoko. To jest nic trudnego w takim razie. Aha, bo jeszcze tutaj muszę iść. Dobra, to pójdę tamtą misję też od razu zbiorę. Przy okazji, jak już jestem. Czemu by nie?
Ciężko jest być bohaterem i pomagać wszystkim. To akurat fakt. Ale cóż, no tak trzeba, nie? Jeszcze 8 poziomów i będzie mount. Dobra, co on chce?
Well met.
Front walk z defiasami ciągle się zmienia. Śledzę ich ruchy od dłuższego czasu. Ustaliłem, że wielu członków gangu może rozpoznać po czerwonych skórzanych chustach, które noszą. Dostarcz mi 15 tych chust, a zostaniesz odpowiednio wynagrodzony.
Go with honor, friend.
O Boże, takie głupotami się trochę zajmują według mnie. Teraz tak, pytanie, czy ja chcę... Nie, chyba nie chcę. Ja nie chcę, nie chcę, nie chcę. Chcę tutaj pójść, sobie potem dopiero zrobię point. Potem jak ten, bo ja pójdę teraz do trenera. O kurde, już minęło, ale dobra, to tam najwyżej zrobimy odcinek troszeczkę dłuższy, bo chciałem to zakończyć i pójdę spadać, robić jakieś tam różne rzeczy. Przybyłeś do właściwego miejsca, myślę, że to... No dobra. Zła? Za niewielką opłatą możesz kupić lot gryfem do Stormwind, co pozwoli ci dostarczyć list Lewisa do Osrika. To nie najszybszy możliwy sposób, by się tam dostać. No dobra.
Safe travels. Good day to you.
Spoko. O Boże, tak drogo? Panie, co tak drogo? Kurwa. Tyle pieniążków chcesz, że taki przelot, no wstydziłby się, naprawdę. To w słusznej sprawie w ogóle, ja im pomagam, jeszcze muszę płacić za lot. No kurde, ty, nie? To za hamuwa straszna. Mam 3 misje w ogóle, także pójdę sobie oddać, ale najpierw pójdziemy do Cross Trainera właśnie. Bo liczę po cichu, że dostanę w ogóle Voida, także fajnie by było. A jeśli nie, to trochę się wkurzę. Troszeczkę się właśnie zdenerwuję. Dobra, lecimy. Ach, ciężko, ciężko być rycerzem. Dajcie znać w ogóle, czy gracie na tym serwerze, czy nie. Czy na PvP wybraliście. Wiem, z tego co wiem, to na PvP są duże kolejki, także trochę średnio, nie? Z tym wszystkim. No ale takie jest życie też, nie? Jak ktoś chce, mi się nie chciało siedzieć, stwierdziłem, że sobie zagram na freshu, ale normalny też Nexus dobrze mówił, że to w sumie ludzie potem będzie taki dysfrakcyjny stan, że to masakra jakaś, w sensie będzie jedno więcej jednej niż drugiej, a na normalu jest szansa, że to się tak po prostu normuje. Nie wiem, nie patrzyłem, zresztą trochę żałuję, że nie spojrzałem, czego jest więcej, ale patrząc na to, że chcę grać głównie PvP czy tam PvE, a takim lekkim stopniu, a najbardziej chcę po prostu sobie wyekspić, to uznałem, że to bez znaczenia dla mnie. Ale no fajnie jest, podoba mi się taka gierkowanie. Kurczę, naprawdę może, ale nie, bo to tam, dobra, damy radę, nie? Damy radę z tym odcinkiem. Kto ma obejrzeć, to obejrzy, wytrwa do samego końca. Niestety, bym miał monta, bo trochę to było szybciej, ale trudno, nie? Boże, ile tu jest tych umarłych, jen, ile ciał, masakra jakoś. Jakby to nie wiadomo, jaka co się działo. No w sumie zaraza, także... Fajne nawiązanie, mi się bardzo podoba. Cieszę się, że mogę to przeżyć jakoś. 11 Warlock, spoko.
No nie, no nie mogę przeżyć tego, to zrobili tak byle jak. Ja wolałem to, tylko już bym się zapisał, dawno bym był na 15 pewnie tych tungach, mnie expił. Choć z drugiej strony trochę nie wiem w sumie, czy to lepiej, czy gorzej, jak uważacie. Dla mnie to w sumie gorzej. Ja bym wolał właśnie sobie pograć, wiecie, dungi, połazić i nie szukać, ale za to dali Meeting Stone, nie? Także też spoko według mnie. O, jak ktoś chce zobaczyć, to tutaj macie napisane. Nie wiem, czy to chyba też nie jest Sadona, pewnie jest. Dobra, jakoś muszę się tam znowu dostać. Nie wiedziałem, że tam jest w ogóle class trainer Warlocków, także wiem, że magów jest tu u góry, w tej wieży chyba. Także, no ale w ogóle to jest The Mage Quarter, więc nie spodziewałem się, żeby mag był gdzieś, kurde, przy kuźniach, nie? To też swoją drogą. Kara, ktoś coś tam pisze sobie na tym. O ja cię, spać mi się chce coś. Dobra, tu jest karczma, tak? Chodzimy do karczmy. Oczywiście w karczmie pod tym, jak to nazwać, w piwnicy, kurde, takie akcje się dzieją, nie? No pewnie. No, Chlańsko to, kurde, jest spotkanie tych. No dobra.
You need something?
Nawet starsi, mądrzejsi mogą ulec pułapkom urody i wdzięków Darkstone. To rada, którą będziesz zapamiętać na całe życie. Super, zapamiętam. Serena była utalentowana, lecz nie na tyle, aby na własną rękę stać się mistrzynią czarnoksięskiej magii. Żal oglądać zmarnowany talent, lecz czasami nie mam innego wyjścia. Mam nadzieję, że mój wkład w twe szkolenie przyniesie inne rezultaty. O, pokonując Sorenę i uzyskując mój naszyjnik, dowiodłeś, że jesteś równie zdolny jak ona. To powiedziawszy to, stwierdzam, że ogromnie potrzebujesz szkolenia, możesz kierować strumieniem magii o tak, lecz bycie czarnoksiężnikiem oznacza o wiele więcej. Pokażę ci, jak kontrolować otchłańca, lecz nim to uczynię, musisz przywołać jednego, używając kręgu wezwań i pokonać go, używając dowolnej broni fizycznej lub magicznej, jaką tylko dysponujesz. Użyj mocy tego naszyjnika w kręgu wezwań pod nami. Aha! Aha, aha, czyli na dół muszę iść. Dobra, spoko. Fajnie, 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 super. Cieszę się, cieszę się, bardzo się cieszę. Jeszcze niżej? Bym powiedział pod nami, to gdzie? Ale w jakimś tam kręgu. To nie tu. To są w ogóle katakumby. Ja nie wiem, że to są katakumby. O kurde, ale jaja. Coś mnie chyba okłamał ten cholipka, ten czarnoksiężnik. A czemu mnie zabiło? Ja piernikam. Czemu mnie zabiło? Halo? Ej, czemu mnie to zabiło? Co to ma znaczyć?
Przepraszam bardzo, o co tu chodzi? Ktoś mi może wyjaśnić? Bo jestem nie w temacie, ej no. Naprawdę, będę wdzięczny, jak mi ktoś to napisze w komentarzu, bo jestem teraz w szoku, że nie wiedziałem, że są takie miejsca w ogóle, że ktoś tak nagle, o, pstryki cię nie ma, super. Dobrze, że w ogóle jest speed zwiększony, jak się umrze. Nie było to zaplanowane, naprawdę, jestem w głębokim szoku. A chciałem już skończyć odcinek, a tu trzeba będzie wydłużyć, także ła, ci kręcę. Ale dobra, dostanę w ogóle kolejnego tego, także spoko. Mega się jaram i cieszę. Tylko muszę teraz tam dojść. O matko jedyna. Patrz. O, ktoś szuka na Deadminesy. Super. Fajnie, bardzo fajnie. Musiał addony sobie pobrać. A Deadminesy są od którego? Ale w ogóle to nie jest tak, że tu trzeba skończyć ten wątek najpierw? Ja nie pamiętam też szczerze. Kiedyś wiem, że tak było. Czy wątek... Trzeba było najpierw wątek cały skończyć, żeby w ogóle można było wejść. A nie wiem, czy jest tak nadal. Czy to się z wątkiem zmieniło, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Kurde, tak naprawdę mogłem wtedy przerwać nagrywanie i zacząć kolejny odcinek, ale już trudno. Mam nadzieję, że się uda to szybko ogarnąć. I nie wiem nadal, gdzie jest ten pierdzielony... Ten, jak to nazwać, pentagram, czy coś tam pewnie. Nadal nie wiem, niestety. Ach, kurde. Masakra. Ale to nic, trzeba sobie jakoś poradzić z tym wszystkim. Właśnie kiedyś te w ogóle misje klasowe były fajne. Ciężko powiedzieć, czy to ocenić jako fajne, ale jakieś tam wiadomo skąd to się brało, nie? Teraz to wszystko dostajesz tak od ręki, ci dodają na paskę, jak jeszcze ci tak fajnie taka animacja jest, to tak wpada, nie? Jakbyś, kurczę, nie potrafił sobie ściągnąć spellbooka. Tutaj jest już... I teraz już wiadomo, dlaczego jest ten void, nie? Co on oznacza. O, mogę się to... O, spoko. Tylko teraz... Chwileczkę sobie przyzwę. No tu jest ten. Gdzie mam to użyć? Ja nie wierzę, że to jest jakoś, kurde, gdzieś tam głęboko. Coś mi tu źle pokazuje. Gdzie ja mam iść z tym? Znowu nie zginął. Czekajcie, jeszcze raz przeczytam.
Pod nami. A gdzie pod nami? Gdzie jest ten krąg? Wiem, że w Undercity było to łatwo pokazane, a tutaj? Pod nami. Super. Ale gdzie? Gdzie jest ten spieprzony? Ojejku, jejku. Teraz się troszeczkę wkurzam. Pod czy... Może nad nami? Może jest błąd w tym tłumaczeniu, co? Szczerze wątpię, ale... Ale może... Czekajcie, może... Zapytam się tego gościa. Jak to nazwać? Where is Summoning Circle? Dobra, zapytam się gościa, może ktoś mi powie. Ja nie mam pojęcia. Albo jeszcze sprawdzę sobie na Google. Ale wstyd, no. Aha. Aha, i teraz mnie nie zabiło. Aha. Brak słów, naprawdę. Brak słów, że tak powiem. Dobra, dawajcie mi tego gościa.
I can't cast that yet. That's still
To tam nie wydaje się jakiś tam mega ciężki. No naprawdę nie jest ciężki. Ale to pod tanka bardziej chyba będzie pomagał. O, pięknie, udało się. No to co mnie wtedy zabiło? Kurczę, no. Na schodach. Tylko nie czaję, kompletnie nie rozumiem, o co tu chodzi. Ach, masakra jakaś. Co za gra. Dobra, oddajemy.
Greetings.
Jesteś lepszy niż sądziłem. Tak dobry, jak miałem nadzieję. Teraz możesz nauczyć się rozkazywać swojemu ujarzmionemu otchłańcowi, sojusznikowi, którego pomoc okaże się niedoceniona na drodze, którą przed tobą czeka. Dobra, spoko.
See you around.
Dostałem spela. To takie niby proste, fajne, przyjemne. I właśnie po to służą te też shardy. Nie tylko do leczenia, ale i do przyzwania, nie? I ten imp nie potrzebuje, ale ten już Void potrzebuje, także spoko. Jaki on ma spell? Aha, tauntuje. Ej, no to kurde. To nieźle, nieźle w takim razie.
Can I help you?
Dobra, spoko.
See you later.
Nie, nie, nie chcę się oduczać moich talentów.
Go with honor, friend.
Co to jest? Rank 1? Jak rank 1? Jak rank? Tak, ja mam rank. Ja mam rank 1 przecież. Aha, rank 2, dobra, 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 dobra. To sobie wezmę na pewno.
Be careful. Need help?
Co to jest? Aha, leczenie peta, dobra, Shadow Bolt spoko. No i spoko, wszystko wziąłem.
Light bless you.
Ale te spele są drogie, masakra. Leczenie to się jakoś gdzieś tutaj można wcisnąć. Rank 3. Rank 2. I gdzieś tu jeszcze rank 1 mam. Dobra, rank 2 to wziąłem, zmieniłem wtedy. No dobra, to dziękuję wszystkim bardzo za uwagę. Na razie, trzymajcie się, cześć, ciepło, pa pa.